Szczotka, szczotka,
Żeby zdrowe.
Uciekaj stąd! Uciekaj stąd!
Wody! Wody! Nie ma wody.
Jest woda.
Woda! Woda! Nie ma.
Ej, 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 ej. Trzęsie.
Zjebało się. Kurwa, mać. Się wystraszyłem. I wysuwa noże.
Ale to zajebiście wygląda. Ostro. <laughs> Otwórz okno. Ej, okno otwórz. O, już woskowanie, bo pa.
Nie, jeszcze nie. Na razie było to mycie całe chyba.
No już koniec, ty.
Co ty?
Teraz suszenie będzie, widzisz? Teraz będzie nas ściągać.
A to jest dobra, kropelki zdupcają do góry.
No. No.
Marsz, marsz, wiesz, do wodopoju.
Ale ostro to widać, te, no, zajebiście.
A teraz taki katarsis.
Zobacz ten filmik, nie?
Z tej tylnej czy zaczął wstać, jak przyjdzie?
Nie, jak z przodniej, jak kurna, zajebiście.
Legalna wódka i inkrymowana gandzia, to musi chować się ten flipper każdego dnia i wyjść nie do wykrycia. Ja i ja, moje i moja rodzina, wiesz, przez polskie prawo wciąż traktowani jak mafia, więc chcę się wyluzować, jadyk cię nie ściga, nie wywiada policja.
Wraca? Ona wraca.
Za hit, za hitem, hit, hit, goni hita, welcome to Rona,
O!
a kto nie był, niech nie pyta, ej.
<laughs> Urwało coś!
Kurwa!
Antenę!
Odpowiada i rzeczy tutaj to gruba przesada, to są jak widać odpowiada, więc wbijaj, wbijaj, wal, wal, podaj dalej.
Patrz na lusterka.
Silver Brain, tym się jara Chyba
Co jeszcze Co teraz będzie? No już nic nie będzie, już. No wsio, zlecenie jest.
Tutaj te tematy, po których głowy nie bolą, ej, to pod kontrolą, choć często się wymyka, wiesz, wszystko zależy tutaj od zawodnika. A kiedy znika, już wiesz, gdzie ją znajdziesz na lokalnym kanabiska, to czas na gandzie. To za gra, to chora w kraju sytuacja, wiesz, legalna wódka i dyskryminowana gandzia. To tu musisz chować się ze splifem każdego dnia i być nie do wykrycia. Ja i ja, moje crew i moja rodzina, wiesz, przez polskie prawo wciąż traktowani jak mafia. Więc gdy chce się wyluzować, ja ściga nielubiana policja.
Pierdalamy!
Tam gdzie legalna
<laughs> Jest, sprawdzałem, czy fotel na długość dobry.
to nie cena, chociaż też wygląda ślicznie. Po każdej nocy czekają atrakcje liczne. Lekceważenie w nocy może mieć skutki tragiczne.
Bum, bum. Do widzenia.
Bo tu o dziwo, gdy pali się prawdziwo, nikt się nie
No, jakaś pobiałka za nami.
Ta?
przygląda z miną podejrzliwą.
No, muszę zobaczyć.
Więc wyeliminuj stres jak najsłabsze ogniwo, bo tu możesz być spokojny na randce z super siwą. Wiesz, to jak paliwo, więc zatankuj pełny bak. Uświadom sobie, że
No. No. Może być.